Mówię, ewidentnie wina komputera. Adro.
You've got gas inbound. Safe zone relocated. Fire sale active. Buy station prices have been
To jest turet, czekaj.
Zajebana kurwa, gruba, pierdolona nici pomata.
Gdzie?
Dziwka pierdolona szmata.
Idzie, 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 lota, lota, lota. O dobra, wychodź. Ja pierdolę.
Kurwa nie!
To
Weźcie go, poprzerzucajcie na Discordzie.
To
Dobra, wracamy na dół chyba.
Czemu?
Kurwa, ej, to jest pojebane. Ej, to było dojebane, o.
Kurwa! Ale pokurwione to było!
Kurwa.
Kurwa, nie pierdalasz jeba, kurwa.
Co to było, kurwa?
Kurwa, jakie lagi ja mam tu.
No bo są tu kurwa lagi, chuj wie czemu.
No kurwa, no.
No usiądź kurwa, X-em, X-em.
X-em, X-em.
No nie, przestańcie przesuwać.
No kurwa i no
Mały jebany.
Brawo, brawo.
Małpy jeba.
No kurwa! Nie jebać ci Kidosz, ty kurwa szmato pierdolona. Na chuj tak zrobiłeś, idioto jebany. No ale to co się do mnie kurwa szmato leziesz pierdolona? No nie wiem.
Zajebać kurwa Smigola.
Bo Dung się otworzył.
Zajebali nam bazę.
Dung jest otworzony. Chodźcie do Dunga. Ej, jak coś.
Już cały czas był otworzony.
Kurwa, jaka ciemnica. Ja pochodni nie mam, ja pochodni zajebał mi krasnal.
Dobra, chodźcie.
To nie rzucajcie fireball.
Kurwy! Kurwa, nic nie widzę przez
Nic nie widzę, halo.
Używajcie tych rakietek, używajcie rakietek.
Nic kurwa nie używajcie, no.
Fireball!
Magma Missile!
Rozpierdalam to.
A, patrzcie te!
Please, please, please!
Co tam robicie, kurwa?
Fireball!
Co tam się dzieje?
Fireball!
Co tu się dzieje? O kurwa! Fireball!
Fireball, fireball, fireball.
No te peki przestały działać.
Kurwa, fireball, fireball, fireball. Magic missile, magic missile. Ej, stoi przed tobą, kurwa, magic missile.
Kurwa,
odejdź, odejdź, kurwa. Idź, kurwa, szmato.
Freeze, freeze. Fireball, fireball. Magic missile.
Wiecie, kiedy się poddać, co?
Ej, my mamy tylko maczety.
Maczeta panga.
To co on kurwa taki duży?
Co? Gorąco?
Jest za późno!
No.
Gdzie jest Rais? Nie dowiesz się, chłopcze. Gdzie on uciekł? Nie uda ci się znaleźć.
Spójrz tylko. Za to umarła Jade, a teraz leży na ziemi jak śmieć.
Skaczesz na ziemię.
Surfować się nie da. Co to
kurwa było?
Co to było?
Ale...